Cześć, jestem Karolina. Od jesieni w naszej uczelni będzie można studiować zupełnie nowy kierunek – agroekobiznes. Agroekobiznes to studia dla tych, którzy chcą z głową do biznesu prowadzić przyjazne naturze uprawy czy hodowlę. U nas nauczysz się zrównoważonej produkcji rolnej, produkcji i sprzedaży zdrowej żywności oraz korzystania z nowoczesnych technologii. Nowoczesny agroekobiznes to także marketing i pozyskiwanie finansów. U nas dowiesz się, jak pisać wnioski i rozliczać projekty, a także rozwijać ekostartupy i promować swoje produkty. Poznasz też możliwości pracy w przemyśle rolno-spożywczym. Stawiamy na praktykę i współpracę z firmami. Agroekobiznes to sześć tygodni praktyk, płatne staże, certyfikowane kursy i szkolenia, praktyczne warsztaty, spotkania networkingowe, dwieście godzin zajęć masterclass, wizyty studyjne w przedsiębiorstwach i mentoring. Po studiach agroekobiznes możesz stworzyć własny ekobiznes, pracować w rolnictwie, agroturystyce oraz jako menadżer w firmach zajmujących się produkcją i dystrybucją żywności. Dlaczego Politechnika Białostocka? Tu jest świetna atmosfera, nauczyciele z pasją i nowoczesny kampus niemal w centrum miasta. Tu masz dostęp do nowoczesnych laboratoriów, sześćdziesięciu kół naukowych, wyjazdów zagranicznych w ramach programu Erasmus plus, a także bezpłatnego wsparcia prawnego oraz psychologicznego. Ale co najważniejsze, to tu otrzymasz tytuł inżyniera już po trzech i pół roku nauki i zostaniesz specjalistą, który produkuje zdrową żywność i chroni środowisko. Studiuj z nami w Politechnice Białostockiej. Wybierz agroekobiznes, kierunek, który łączy rolnictwo z dbałością o ekologię, oferując produkty wysokiej jakości, produkowane w sposób przyjazny dla środowiska.